No dobra, od kilku dni gram w The Sims 4 Ranczo, czyli najnowszy dodatek do Simsów 4 i dzisiaj opowiem wam moją brutalnie szczerą recenzję. Na samym początku jednak pragnę zaznaczyć, że to, co widzicie na waszym ekranie, nie jest produktem finalnym. My dostajemy, można powiedzieć, taką wersję, która ma jeszcze błędy i my też te błędy jako po prostu osoby, które są w programie EA Creator Network zgłaszamy. Także pamiętajcie o tym. No i oczywiście standardowo, jeżeli będziecie chcieli wygrać dodatek, a wiem, że jesteście Polakami i wiem, że chcecie dostać taki dodatek za darmo, to mam dla was dwa kody. I wszystko teraz tutaj gdzieś na ekranie pojawia się, jak możecie ten dodatek wygrać, także moje szczere recenzje są po to, żebyście bez dużej ilości spoilerów mogli zdecydować, czy warto kupić dodatek. I tym się dzisiaj zajmiemy. Podzielimy sobie to na cztery kategorie, zaczynając od kasa, idąc przez tryb budowania i kupowania, nowy świat, rozgrywkę i na samym końcu będę wam prezentował moją opinię. Zatem zacznijmy sobie od trybu z kasem. Pozwólcie, że w tle puszczę wam nagrania, które będziecie mogli również zobaczyć w moim takim rozszerzonym first looku i zacznijmy sobie właśnie od trybu Stwórz Sima, od fryzur, od ubrań i tego wszystkiego. Jeżeli o to chodzi, to powiem zupełnie szczerze, że tryb na pewno Stwórz Sima nie będzie dla wszystkich. Jest tam dużo rzeczy faktycznie widać nakierowane na takie westernowe, można powiedzieć, życie, na to, że nasi simowie naprawdę mają jakby dużo do czynienia z końmi i nie będą to ubrania, które po prostu będą pasować każdemu simowi, tak jak było to na przykład w wiejskiej sielance nawet, czy w licealnych latach, bo tam te ubrania, wydaje mi się, były o wiele, wiele bardziej uniwersalne. W tym przypadku są one bardzo nakierowane na ten taki westernowy tryb życia i tak faktycznie jest z wszystkim tutaj w tym dodatku, mam wrażenie, że to nie jest dodatek po prostu dla każdego. Teraz zobaczcie sobie na ubrania. No jak widzicie, jest dużo kraty, jest dużo jeansu, jest dużo, co mi się bardzo podoba, ubrań brudnych, bo to właśnie było nam potrzebne w Simsach 4. Mamy tego mało, a ja lubię jakby, kiedy moi simowie się ubrudzą, to jest takie trochę realne. Więc jak ewidentnie widzicie tutaj na ekranie, no te ubrania nie są dla każdego i nie są one takie typowe. O, na przykład te spodnie idealnie pokazują totalnie styl tego dodatku. W przypadku facetów tak wyglądają fryzury i tak wyglądają przeróżne ubrania. No jak mówię, mało które ubranie po prostu tak moim simom założą, ale na przykład ten płaszcz pobrudzony jest świetny. Jeżeli chodzi o aspiracje w kasie, to dostajemy dwie nowe, ekspert do przyrządzania nektaru oraz taką sportową, czyli mistrzyni jeździectwa. Oraz dostajemy też nową cechę, czyli koniarz koniara, więc wszystkie koniary mogą być teraz zadowolone i szczęśliwe. Jeżeli chodzi o dzieci i małe dzieci, to tych ubrań dosłownie jest po kilka i nie ma ich dużo. No najbardziej mi się podobał ten koński strój onesie. To jest coś. Zatem ogólnie rzecz biorąc, tryb Stwórz Sima oceniłbym na 5,5 na 10. Jeżeli jesteście w tej estetyce, lubicie ją, to będzie ona wam pasować. Natomiast na pewno nie jest ona dla każdego i po prostu do mnie ona osobiście nie przemawia. Następnie przejdźmy sobie do trybu budowania oraz kupowania. I tutaj powiem wam zupełnie szczerze, w wielu aspektach byłem bardzo miło zaskoczony, ponieważ te rzeczy nie są typowo westernowe. Jak widzicie, mamy przeróżne wzory kolorystyczne, na przykład łóżek, i nie są to tylko rzeczy, które byście postawili na jakimś ranczu, na jakiejś farmie.
Są one nie do końca nowoczesne, ale można to zrobić nawet w takim industrialnym stylu, coś takiego. Naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczyły mnie niektóre rzeczy, jeżeli chodzi o tryb budowania i kupowania. Mamy nowe śpiwory, jak widzicie, mamy nowe przeróżne fotele, mamy przeróżne kanapy, mamy przeróżne stołki. Ewidentnie jest tutaj zawarte duża, duża część, jeżeli chodzi o drewno. Drewna mamy bardzo dużo i drewno jest tutaj motywem przewodnim, bo drewno pojawia się, jak widzicie, w tych rzeczach dosłownie wszędzie. Natomiast to nie jest brzydkie drewno. To drewno ma w sobie coś i są naprawdę takie warianty kolorystyczne, że możemy nawet zrobić z tego coś w miarę nowoczesnego, co ewidentnie bardziej przemawia do mnie. Wiadomo, nie jest to ani tryb budowania z dodatku życia eko i tak dalej, czy z wystroju marzeń, gdzie to było no, dla mnie po prostu bardziej w moim stylu, ale wydaje mi się, że wiele osób może to chwycić za serce, bo naprawdę ma to swój urok. Mamy oczywiście sporo rzeczy dla koni, takich jak przeszkody, ale też takich jak właśnie jakieś poidła, jakieś miejsca na siano. Mamy nowy zupełnie system, jeżeli chodzi o rozgrywkę trawy preriowej, ale o tym wam opowiem w segmencie rozgrywkowym. Jest tego, powiem wam szczerze, dosyć sporo. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o dodatki, to nie jest tego jakoś mega dużo. Natomiast są to obiekty, które naprawdę mi się podobają. Nie są, jak mówię, one totalnie w moim stylu, ale ja bym dał takie swobodne 7 na 10 trybowi kupowania. Jeżeli chodzi o tryb budowania, to po raz kolejny przemawia tutaj drewno. Mamy drewno dosłownie wszędzie, w każdym możliwym kolorze i to jest plus, bo mamy też drewno, które jak widzicie teraz na ekranie, może robić za w miarę nowoczesne. I nie jest to tak tylko, że widzimy totalnie ten western i tak dalej, jak ja widziałem to w kasie, bo w kasie dużo ubrań nowoczesnych wydaje mi się nie było, a jednak to do mnie najbardziej przemawia. Także jest tego sporo, mamy też sporo kamieniarki i wydaje mi się, że naprawdę podłogi są jedne z lepszych, jeżeli chodzi o dodatki, na przykład ta, kurde, no niektóre są spoko. No i dodatkowo to, że w aktualizacji, ale też widzieliście film wcześniej dzisiaj, dochodzi możliwość malowania sufitu, więc mamy też na przykład sufit, jak widzicie tutaj z niebem, z chmurami, ale naprawdę jeżeli chodzi, słuchajcie, o drewno, to tutaj się postarano. No to drewno, zobaczcie tutaj, jest serio śliczne. Mamy też oczywiście sporo akcesoriów, jeżeli chodzi o budowanie naszego rancza, budowanie naszej stajni. Ale co jest spoko, to to, że konie mogą przechodzić przez normalne drzwi, więc to też nie jest tak, że to będzie nas jakoś blokowało, ale mimo wszystko mamy, jak widzicie, sporo rzeczy, które możemy tym koniom zapewnić w ich stajni, w ich miejscu. I tak samo mamy sporą dostawę nowych płotów i nowych furtek, z czego byłem bardzo zadowolony, bo wydaje mi się, że tego była duża potrzeba. Mamy nowe schody, nowe kolumny. No i cóż, tryb budowania zaskoczył mnie dosyć pozytywnie i myślę, że to jest 7,5 na 10, bo niektóre rzeczy naprawdę widzę, że będę często u siebie używał. No ale cóż, wydaje mi się, że na to czekaliście najbardziej, czyli na to, jak wyglądają konie w rozgrywce. Ale jeżeli mówimy już o koniach, to ja bym bardzo chciał powiedzieć wam o pewnej akcji, do której zostałem przez EA zaproszony. EA wysłało nas, słuchajcie, do schroniska w Korabiewicach, gdzie mogliśmy my poznać konie i zobaczyć też, jak Konie działają w prawdziwym życiu, jak się tymi końmi opiekować i czy te konie, które mamy w rozgrywce, faktycznie oddziałują na to, jakie konie są naprawdę. I byłem zaskoczony, szczerze, że te konie są naprawdę podobne i mają naprawdę sporo zachowań, które mogłem u tych koni żywych, prawdziwych zaobserwować. I słuchajcie, teraz mamy przerwę w naszym programie, bo EA wraz z Fundacją Viva, która opiekuje się właśnie schroniskiem w Korabiewicach, weszli w taką wspólną akcję, gdzie dzięki kupieniu takich skarpetek, słuchajcie, z logiem Simsów, no są prześwietne po prostu, zobaczcie na nie, są cudowne, są piękne. Dzięki kupieniu takich skarpetek za 25 zł możecie wspomóc właśnie schronisko w Korabiewicach i wszystkie w ogóle podlegające podmioty Fundacji Viva i wszystkie, jakby cały dochód z tych skarpetek, proszę bardzo, jest przeznaczany po prostu na schroniska i na ratowanie zwierząt, więc myślę, że to jest super akcja. Link do tego będziecie mieli w opisie, więc gdybyście chcieli po prostu wspomóc to, co widzieliście tutaj na ekranie i tak dalej, to zachęcam bardzo mocno. No ale dobrze, bo my o koniach. Jeżeli chodzi o konie, to mamy naprawdę sporo, bo chyba 30 parę ras, które naprawdę się od siebie różnią wyglądem i możemy naprawdę, jeżeli chodzi o całą jakby, wiecie, modyfikację konia, robić naprawdę dużo, dużo rzeczy. A to wszystko ze względu na to, że mamy tutaj możliwość malowania tych koni, tak jak było to w przypadku dodatku psy i koty. Konie można malować z totalną dowolnością, można nawet im zrobić jakąś buźkę, serduszko i tak dalej. Wiem, że będziecie pytać o jedno, czyli czy są tutaj w tej rozgrywce jednorożce. I niestety muszę was tutaj zasmucić i to było dla mnie też naprawdę ogromnym smutkiem, że niestety jednorożców nie ma. Jak widzicie, mamy coś takiego jak róg i świeci się on i faktycznie jak simowie chodzą z tym koniem, to chodzą za nim jakieś takie gwiazdeczki i tak dalej. Natomiast niestety jednorożce nie istnieją, ten róg nie dodaje nam żadnych mocy, więc to jest, wydaje mi się, takie po prostu niewykorzystana możliwość na zrobienie czegoś fajnego. Natomiast słyszałem też wiele opinii, że po prostu jednorożce nie pasują do dodatku z ranczem. Ja się z tym nie zgadzam, myślę, że można byłoby je wcisnąć wszędzie dosłownie. Naprawdę przykro mi, że tych jednorożców nie ma i na pewno przez to odejmę punkt rozgrywce. Jak widzicie, konie mają 11 różnych cech i naprawdę te cechy oddziałują na konia, ponieważ mamy w ogóle w grze też taki system rozgraniczenia koniów, które są odratowane przez nas, są naprawdę trudne do opanowania i koni takie, które są lepsze, można je kupić za 1000 simolonów i są już takie przystosowane do życia z człowiekiem. W przypadku tych koni, które odratowujemy, jest już sporo trudniej, ponieważ te konie są butne, nie chcą z nami współpracować i naprawdę trzeba przysiąść, żeby się nimi zająć i naprowadzić je na dobry tor. Konie mają 4 umiejętności: temperament, zwinność, skoki i wytrzymałość i faktycznie te umiejętności oddziałują na nasze konie, ponieważ później w przyszłości możemy wykorzystywać je w zawodach. To, co zaskoczyło mnie najbardziej pozytywnie, to jest to, jak została zrobiona animacja, jeżeli chodzi o konie, bo naprawdę jest ona dopracowana. Nie ma czegoś takiego, że konie cofają się do tyłu jak w Simsach 3. Co prawda czasem może wam się pojawić ich głowa po prostu przechodząca przez ścianę, zdarza się tak, natomiast nie ma, że one idą do tyłu, jakoś się zacinają. Te konie naprawdę, jeżeli chodzi o ruch, działają bardzo, bardzo dobrze i dużo lepiej od tego, co widzieliśmy w Simsach 3. Tutaj możecie sobie zobaczyć na ekranie dosłownie, jak ruszają się konie i powiem zupełnie szczerze, no tutaj jeżeli chodzi o animację, To naprawdę uważam, że jest dobra robota. Mamy też czyszczenie kopyt, jak widzicie, które również robiliśmy w Korobiewicach, bo w końcu tego doświadczyłem. Tak wyglądają animacje, jak widzicie, koń naprawdę bardzo swobodnie się porusza, jeżeli chodzi o te belki i tak dalej, więc to jest bardzo, bardzo na plus. Mamy też możliwość wzięcia udziału w konkursie w ośrodku jeździeckim, który niestety jest króliczą norą. No jest to smutne, ale faktycznie tak to działa. I jak widzicie, mamy tutaj różne manewry i możemy, jakby robiąc to wszystko po kolei, osiągnąć czempionat i przy każdej wygranej albo zajęciu jakiegoś miejsca nasz koń zyskuje na wartości, więc możemy mieć pod koniec naprawdę wykokszonego konia i powiem wam szczerze, że mimo tego, że nie widzimy tego na żywo, to daje to bardzo sporo zabawy, ponieważ wiecie, trzymacie kciuki za tego konia, żeby zajął pierwsze miejsce. Faktycznie wkładacie mnóstwo pracy w to, żeby ten koń był jak, jak najlepszy. Więc naprawdę, mimo tego, że faktycznie, no jakbym wolał, wiadomo, wszyscy byśmy woleli, żeby to było widać, ale myślę, że to jest strasznie trudne do zrobienia. Ale mimo wszystko oddaje to jednak jakąś taką, daje to jakiś taki fun, wiecie, z rozgrywki. I tak wygląda menu. Uważam, że jest naprawdę bardzo dobrze zrobione i różne rzeczy właśnie, jak widzę, na przykład negatywny nastrój naszego konia wpływa na to, czy wygramy, to czy mamy dobre umiejętności, to czy poziom jazdy konnej jeźdźca jest dobry, więc naprawdę uważam, że konie są zrobione bardzo dobrze i o wiele lepiej niż w Simsach 3. Dodatkowo, jak możecie zobaczyć tutaj po lewej stronie rośnie taka trawa. Jest to nowy, o właśnie koń nawet ją zjadł tam. Jest to nowy system trawy preriowej, czyli trawy, którą możemy używać do nektarów, ale też do tego, żeby właśnie nasze konie się nią żywiły. Jest to zrobione w ramach wezwania parceli, że ta trawa rośnie w naszym miejscu zamieszkania po prostu randomowo, co jest również fajnym systemem. Przejdźmy zatem teraz do zwierząt gospodarskich, bo jak wiecie, w nowym dodatku dochodzą do nas mini kozy i mini owce. Kozy i owce miniaturki możemy kupić w takim właśnie sklepie, który znajduje się w Nowym Mieście, jak widzicie. Tutaj jest taka specjalna w ogóle opcja. Możemy to też zrobić na takiej tablicy rancherskiej i ogólnie przez internet również. Działają one podobnie do kur, które znamy z wiejskiej sielanki. Jak widzicie, wyglądają one w ten sposób i są, od razu mówię, przesłodkie i będziecie po prostu zakochani i będziecie też w płaczu, jak będą one umierać, bo już mi się to zdarzyło i płakałem. Nasze zwierzęta znajdują się w naszym wyposażeniu i możemy je po prostu umieścić w świecie i chodzą sobie one i wiecie, nie ma z nimi jakoś dużo takiego nowego gameplayu, bardziej wygląda to tak, że możemy się z nimi bawić, możemy prosić o robienie jakichś sztuczek i tak dalej, albo po prostu doić i strzyc za Simoleony, natomiast są one po prostu no przesłodkie, nie? I nie jest to, wiecie, niesamowita nowość, bo jest to coś podobnego jak z kurczakiem. Natomiast fajnie, że coś takiego dochodzi, bo mam wrażenie, że gdyby tu były jakby same konie, to byłoby po prostu tego totalnie za mało. Zwierzęta takie gospodarskie, bo ja je tak nazywam, one korzystają tak naprawdę z tego samego co konie, czyli jedzą z tego samego właśnie paśnika i tak samo jedzą trawę preriową. I tak jak mówię, nie ma z nimi nie wiadomo jak dużej ilości interakcji, bardziej to wygląda to tak, że musimy po prostu o nie dbać i wtedy Będą one gotowe do tego, że możemy je strzyc i możemy właśnie je doić. Będziemy mogli zarabiać na to całkiem spore pieniądze, bo na przykład ostrzyżenie takiej dobrej czarnej owcy to daje nam 200 simoleonów dziennie, pomnożyć to jako 10, mamy już sporo na przykład hajsu. I tak jak mówię, w większości jeżeli chodzi o takie zwierzęta, to karmienie, czyszczenie i po prostu zabawa z nimi. Zobaczcie tutaj na przykład owca może podać nam nogę, jak się jej tego nauczy i ma się wystarczająco dobrą relację z nią po prostu. Mogą też udawać one martwe, no robić takie po prostu śmieszne rzeczy i tak samo mogą robić sobie interakcje z końmi, jakoś je zagadywać albo zaczepiać, więc ja myślę, że naprawdę, mimo wszystko, że nie jest to jakoś niesamowite, to było to przydatne, bo tak jak mówię, gdyby były tutaj same konie, to byłoby tego po prostu za mało. Kolejną rzeczą, o której musimy porozmawiać, to jest system Groty Strachu. Jest to nowy system, w którym możemy eksplorować nową grotę strachu. Co prawda nie jest to jak w niektórych grotach takich i tak dalej w Simsach, że możemy przejść do jakiegoś innego świata. Nie, tutaj po prostu mamy system walki z różnymi, na przykład jak widzicie w tym przypadku tutaj pająkiem, niedźwiedziem, wężem i tak dalej i wygrywaniem różnych fantów, które są naprawdę czasem bardzo cenne, bo na przykład czasem możesz sobie wyrwać jakiś nektar, który kosztuje bardzo dużo pieniędzy, ale też jakieś przepisy i różne takie rzeczy, które są naprawdę bardzo ciekawe i mimo tego, że jest jakby taka gierka, wiecie, interaktywna, to mi też dała ona dużo, dużo fanu. I tak naprawdę ostatnia rzecz w rozgrywce, która jest dla mnie super, to jest to tworzenie nektarów. Tworzenie nektarów ma 5 poziomów umiejętności i tworzymy je za pomocą właśnie takiej maszyny do przyrządzania nektaru. Mamy nektary tak naprawdę z różnych owoców, ale też z trawy preriowej, która rośnie obok i naprawdę, słuchajcie, na tych nektarach można się dorobić sporo hajsu, ponieważ możecie sobie je leżakować w piwnicy i jak te nektary są dobrej jakości i są długo leżakowane, to niektóre moje nektary kosztowały nawet po 4 kafle, więc dorobienie się do 100 tysięcy to nie jest nic niesamowitego z tym, więc naprawdę wydaje mi się, że jest to spoko opcja. I fun fact, możecie też zrobić nektar, który jest nektarem ambrozją i można dzięki temu nektarowi przywracać naszych simów do życia. Więc cóż, jeżeli chodzi o rozgrywkę, to powiem wam zupełnie szczerze, że ja świetnie bawiłem się ogrywając ten dodatek i mimo tego, że nie jestem koniarą, to naprawdę zupełnie szczerze dał mi on dużo radości, dużo więcej na przykład niż Razem Raźniej. Wiem, że to jest z powodu tego, że w Razem Raźniej trudniej zauważyć jest nowości, ponieważ tam trzeba dużo, dużo grać, żeby je zauważyć, bo one pojawiają się po prostu z czasem. W przypadku dodatku Ranczo mamy konie na tablicy, mamy zwierzęta gospodarskie na tablicy, mamy wszystko tak naprawdę od razu, możemy to mieć, dlatego na pierwszy jakby rzut oka ten dodatek może być lepszy od dodatku Razem Raźniej. Czy w dłuższej rozgrywce nie będzie się nudził? O tym już w mojej opinii. Ale został nam jeszcze do obejrzenia nowy świat. Nowe miasto w najnowszym dodatku, czyli Kasztanowy Grzbiet, ma 13 nowych parcel i są to parcele takie jak 20 na 20, 50 na 50 i jest też jedna 64 na 64. Ogólnie miasto wygląda jak troszeczkę bardziej zielone Strangerville, mam takie wrażenie.
I no chyba musicie mi tutaj przyznać rację, ale dużym plusem za to, że jest ono naprawdę duże i naprawdę mamy gdzie z tymi końmi biegać, bo jest to i było to potrzebne i faktycznie możemy ćwiczyć te umiejętności końskie, więc to jest bardzo, bardzo duży plus. Mimo wszystko miasto wydaje się być dosyć puste. W szczególności w centralnej części dosłownie mamy wrażenie, jakby nic się nie działo, ale też mam takie wyobrażenie, że jednak jest to miejsce, w którym jest naprawdę bardzo, bardzo ciepło, więc nie do końca za dnia, na przykład o godzinie 11, 12 wychodzą tutaj ludzie, ale nie możemy tego tak usprawiedliwiać. Ja bym wolał, żeby to było naprawdę żywe, bo mam wrażenie, że jednak w innych miastach tych ludzi chodzi tutaj więcej, a tutaj mam wrażenie, że faktycznie jak raz na jakiś czas pojawi się ktoś, a jeszcze z koniem, to już w ogóle jest naprawdę sukces, bo jak widzicie, no dosłownie nikogo na tej mapie teraz na ekranie oprócz nas nie ma. Jak to jest możliwe? Nie fajnie. Co muszę pochwalić, to standardowo domki, ale są to domki stworzone przez osoby będące właśnie w programie EA Creator Network i ja wiem, że te osoby naprawdę, ale to naprawdę kładą dużo serca w zrobienie tych domów i są one zrobione po prostu perfekcyjnie. No i na końcu tam widzicie z tyłu ta piękna końska, można powiedzieć, skała. To też jest coś super, tylko no niestety nie możemy na nią wejść, ani jakoś się do niej przybliżyć, więc to też nie jest idealny w żaden sposób. No dobrze, jeżeli chodzi o rozgrywkę, to rozgrywce dałbym również takie 6,75 na 10. A jeśli chodzi o miasto, to myślę, że dałbym mu 6 na 10. No i dobrze, jak omówiliśmy sobie wszystko, to chyba przyszedł faktycznie czas na moją opinię. Czy mam wrażenie, że ten dodatek mógł być na początku tworzony jako pakiet rozgrywki? Tak. Czy mógłby być on nadal pakietem rozgrywki? Nie sądzę, bo wydaje mi się, że jest tutaj za dużo rzeczy. Wydaje mi się, że na początku był on tworzony jako po prostu pakiet konie, dodajmy tutaj tylko konie, nic więcej, ale później, nie wiem, może wydano na to za dużo pieniędzy i tak dalej, wiecie, te animacje, konie w ogóle, to jest naprawdę spory hajs, który trzeba po prostu na to wyłożyć. I wydaje mi się, że wtedy uznano, nie, zróbmy z tego dodatek, dodajmy na przykład to wino, dodajmy te zwierzęta gospodarskie i wtedy będzie to miało sens. I faktycznie ma to sens. Nie jest to w żaden sposób najlepszy dodatek, nie jest w żaden sposób to największy dodatek, który mieliśmy, bo na pewno dużo mu brakuje nawet do wiejskiej sielanki, mam wrażenie. I jest on jednak w tej niższej części tabeli, jeżeli chodzi o dodatki, według mnie na pewno za wiejską sielanką, na pewno za czterema porami roku, na pewno za miejskim życiem i tak dalej. Myślę, że plasuje się on tak na troszkę jak jest połowa dodatków, jeżeli chodzi o mój ranking, który zaktualizuję w ogóle w sierpniu, to jest on tak w górnej części dolnej połowy, jakkolwiek to brzmi, bo naprawdę są rzeczy, które są super. No konie według mnie są zrobione super, naprawdę i no, wiadomo, dało się zawsze zrobić więcej, ale są zrobione tak idealnie, są dużo lepsze od koni po prostu z Simsów 3 i to trzeba zauważyć. Ale no wiecie, czegoś tutaj brakuje i po prostu widać to takie rozdrobnienie, że mieliśmy dodatek z psami i kotami, mieliśmy dodatek z wiejską sielanką i mamy teraz dodatek z ranczem. Gdybyśmy połączyli to w jedno, to ten dodatek by był po prostu za wielki i nie moglibyśmy się skupić na tym, ale myślę spokojnie, że konie mogłyby się pojawić w wiejskiej sielance bez tej dodatkowej otoczki. Jestem ciekawy, co wy sądzicie po tym filmie w ogóle, bo pamiętajcie, nie pokazuję tutaj wszystkiego, bo po prostu w takim filmie O szczerej, brutalnej recenzji nie da się tego po prostu wszystkiego zawrzeć, więc jeszcze będzie dużo filmów, w których będę pokazywał wszystko po kolei szczegółowo. Naprawdę nagram tych filmów bardzo dużo. W cholerę, dosłownie. Więc jeżeli chcecie to obejrzeć, to ja będę oczywiście bardzo szczęśliwy, jeżeli to zobaczycie. I dajcie znać, co wy sądzicie po tej krótkiej recenzji. Mimo wszystko zachęcam was do obejrzenia tych dłuższych recenzji, gdzie będę wypowiadał się o tym bardziej i wtedy zobaczcie, co o tym sądzicie. Także zachęcam was do zrobienia tego. Jeżeli miałbym dać taką ostatnią, ostatnią opinię, szczerze dałbym temu dodatkowi takie solidne 6 na 10. Myślę, że to jest taka adekwatna opinia. Na pewno mogło być lepiej i jednak jest to dodatek, wiecie, ja pochwaliłem go za to, że jakby on jest taki bardzo do przodu i widać go, ale jednak na dłuższą metę, jeżeli... A, i konie mogą wychodzić poza to miejsce, jakby, bo wiem, że dużo osób też się poza to miasto, też dużo osób się to martwiło, także potwierdzam, to konie mogą w każdym mieście chodzić. Tak, ale wracając, no kurde, wydaje mi się, że jakbyście nie otworzyli po prostu tego miasta z końmi, to totalnie by nie było tego widać, bo totalnie ten dodatek nie wpływa w żaden sposób na rozgrywkę, poza tym, że są konie, że są zwierzęta i jest to tylko ukierunkowane tak. Wiecie, w Razem Raźniej podobał mi się ten dodatek dlatego, że nie widziałem tego wszystkiego na początku i cały czas, ja do teraz czasem coś odkrywam w Razem Raźniej, no nie? Jakiś etap, coś takiego, czego jeszcze wcześniej nie zrobiłem, a tutaj mam wrażenie, że wszystko jest podane na tacy i można to szybko ograć, więc mi się wydaje, że ograłem już dużo tego dodatku i nie ma on jakoś wiele tajemnic przede mną więcej. Także jak mówię, 6 na 10 i jest to takie, dodatków mamy chyba 14, więc to jest takie ósme miejsce, jeżeli chodzi o dodatki, dałbym coś takiego. Czy pytanie, czy ja bym kupił dodatek? Tak, ponieważ naprawdę wydaje mi się, że konie były potrzebne i w końcu je mamy. Czy wam radzę kupić? Zachęcam po prostu was do oglądania dalszych moich filmów i do zastanowienia się, czy dodatek wam jest potrzebny. Na pewno nie jest to dodatek dla wszystkich i widać, że Simsy są już na takim etapie, że nie produkują dodatków takich, które są dodatkami wymaganymi. Bez koni byśmy się po prostu obyli. Natomiast myślę, że koniary będą zadowolone. Osoby, które nie są koniarami, zastanówcie się dobrze, a ja zachęcam was do innych moich filmów. Pamiętajcie o konkursie, o kupnie skarpetek i pomocy, bo pomoc w tym wszystkim jest najważniejsza. No i cóż, ja dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli ten film się spodobał, to cześć i widzimy się już za godzinę chyba albo za dwie. Te dzisiaj będzie dużo filmów jutro, także oglądajcie wszystko, bo jak nie, to się pokłócimy. Pa!